Hej, hej, cześć! Z tej strony Scorg. W tym krótkim wstępie chciałbym wam powiedzieć, na czym polega właściwie ten odcinek ekipy w akcji. Razem z Somkiem postanowiliśmy używać tylko i wyłącznie podstawowych wersji broni, takich prosto z fabryki, bez żadnych dodatków, ani nawet bez żadnych malowań. Było to na tyle ciekawe doświadczenie, że na pewno będziemy to powtarzać, mimo że <laughs> nie szło nam w tym meczu jakoś wyśmienicie dobrze. Zachęcam was, żebyście dołączyli do tego wyzwania i albo dołączyli do mojego Discorda, gdzie będziemy się mogli umówić na wspólne granie i zrobić naprawdę dużą ekipę, która będzie później w akcji, albo żebyście chociaż mi wysłali kilka waszych krótkich klipów, z których później zrobię montaż waszych tylko akcji. Tak, dla odmiany, żeby nie było na moim kanale tylko i wyłącznie o mnie.
A samochodzik jest pusty, kurwa, nieskuteczny przeciwko dronowi.
Pamiętajcie, łyse giwerki, bez dodatków, bez kamuflaża, krótkie materiały, wysyłane na mojego maila, znajdziecie go w opisie.
62 zadem daje strasznie mało obrażenia.
Dzięki. Ja tymczasem zapraszam was do oglądania.
Ten przynajmniej ma jako takie przyrządy celownicze.
No. Odwołuję to. Są chujowe, nic nie widać. Najgorsze jest to, że jak nie weźmiemy tego wozu pancernego, to ktoś go weźmie i dostaniemy nim w dupę pewnie.
No to wysadźmy go.
A uważaj przez pewne, że ktoś jest.
Ha!
Au. Ła! Ale mnie szybko ściągnął.
<laughs> Tak. Ja też go dość szybko ściągnąłem.
On trochę za wolno.
Ale jak przełączysz go na ogień pojedynczy, to co prawda traci absolutnie wszystkie atuty szybkostrzelności, ale można patrzeć przynajmniej.
Ale da się coś trafić. No. Nie jest to głupie. Ej, kontakt.
Gdzie?
B2. Ej, kurwa, stoję za osłoną. Walcie się na... Bro, za tobą. Od B1 dostałem.
Jestem tuż za tobą.
Czuję to ciepełko. Ale poczekam, aż oni zaczną przechodzić przez mur. No świetnie, mają śmigłowiec.
Kurwa, no i oczywiście byłem pierwszą osobą, w którą strzelił.
Aha.
Zajebiście.
Prawie zrobiłem double killa.
On zrobił chyba poczwórnego.
<laughs> Trzeba przyznać, że goście są celni, nie to co my.
Mhm.
Ale my wygrywamy.
Już niedługo. Kurwa, ani razu typa nie trafiłem. Słyszę śmigło.
O, ale mocno oberwał.
Wiesz, nie mam nic przeciwko śmigłowcowi. Mam coś przeciwko temu, że jest niezniszczalny czasami. No, chodźmy do tego C2. O kurwa. I po drugiej stronie są chyba.
Leci śmigłowiec, uwaga.
A, świetnie. I tak dostałem. Uważaj, po lewej stronie jest bezpośrednio w tej części co ty. To jest ten sam, który mnie zabił poprzednio. Dobra, jestem w panu samochodziku.
Mam go.
Ale pan samochodzik jest po prostu kurwa nieskuteczny przeciwko dronowi. Bo 7,62 zadem daje strasznie mało obrażenia. Koleś ma 88 do 7. A, musi być druga strona. Śmigłowiec.
Wiem, widzi mnie.
Ty, ale nasz.
No cóż, no trzeba mu przyznać, że bardzo szybko neutralizuje opór w samym jego zarodku.
Znaczy, po prostu strzela do wszystkich, tak? A że nikt nie strzela do niego.
Ty, ale to jeszcze jesteśmy w stanie radę to wygrać. Musimy po prostu im zająć resztę punktów.
Ja chcę zająć otwarty punkt.
O, nie widzę gościa.
O!